Mocno idzie!
Dawaj, dawaj!
I luźno, luźno!
Dawaj tempo!
Oddychaj delikatnie, myśl i przyspiesz!
Jedziesz, jedziesz tempo teraz! Dawaj!
I już! Na wykrok i ciągnij, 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 ciągnij.
I już! Tak, szybko było! Dawaj, byłaś! Dawaj, Szymon! Przyspiesz teraz! Lecisz, dawaj! Dawaj, ciśnij! Ciśnij do końca! Ogień, ogień, ogień! Lewa noga, lewa! Lewa, jedziesz!
Dawaj, dawaj, góra! Brawo!
Ręka, ręka, jedź, jedź! Już idziesz! Dawaj, jedź! Przyspiesz! Leć! Do końca!
Znajdujemy się na torze O S F-u. Tor ma długość dwieście metrów i znajdują się na nim następujące przeszkody. Zaczynając od linii startu, stanowisko wyjściowe, kolejne sklepienia, rów, pochylnia z liną, kładka ruchoma, płot o wysokości dwóch metrów. Za płotem znajduje się przeszkoda zwana krąg, grzybek, krąg. Kolejną przeszkodą jest tunel, potocznie zwany kretem, poręcze, dentysta, oczywiście nazwa potoczna, fasada z liną, za fasadą równoważnia, dwa progi i na koniec kolejna e, przeszkoda, ostatnia spadnia. Pokonanie e, przeszkód w regulaminie wygląda następująco. Żołnierz, który jest w stanowisku wyjściowym, musi mieć głowę poniżej stanowiska wejściowego. Wspiera się rękami, wspiera się rękami, wyskakuje ze stanowiska w dowolny sposób. Sklepienia, nie może z nich spaść, zbliża się do rowu, chorągiewki są ustawione tak, że ten rów musi pokonać na odcinku trzech metrów. Wpadnięcie i dotknięcie dna powoduje komendę wróć, czyli pokonanie przeszkody. Jeżeli zawodnik przeszkody nie pokonuje albo popełni dwukrotny falstart, jest dyskwalifikowany. Każdą przeszkodę może ponawiać próby ile chce, ale przeszkoda musi być pokonana poprawnie. Biega na pochylnię, wskakuje na linę. Niedozwolony jest kontakt z podłożem, jeżeli jest na linie nawet i z niej nie spadnie, nie może dotknąć podłoża. Biega na kładkę ruchomą, oczywiście z której też nie może spaść, ponieważ wtedy komendę sędziowie podają wróć. Dobiegając do płotu o wysokości dwóch metrów, pokonuje go w dowolny sposób, ale nie może mieć kontaktu z metalowymi częściami wstrzymującymi i podtrzymującymi płot. Dobiegając do kolejnej przeszkody, którą jest krąg, grzybek, krąg, musi ją pokonać górą, zaznaczając oczywiście, że wbiega na każdy element.
Kolejną przeszkodą jest tunel, potocznie zwany kret. Wbiega do niego, wskakuje w sposób dowolny też, czy to jest wymykiem, czy skoczenie tak zwanym na spławik, potocznie to się mówi wśród zawodników, czyli wskakuje od razu nogami w dół kreta, wychodzi z kreta, wspierając się siłą wskakuje na poręcze. Żeby je poprawnie pokonać, musi mieć kontakt z oznaczonymi elementami. Białym, przynajmniej raz na środku i kończąc podpory musi zaznaczyć uchwyt na końcach, również wymalowanych na kolor biały. Poręcze mają wysokość sto pięćdziesiąt centymetrów. Kolejna przeszkoda O S F-u, potocznie zwana dentystą. Związana nazwa jest oczywiście z tym, jak każdy by skojarzył logicznie, że na dużym zmęczeniu po pokonaniu już około stu siedemdziesięciu metrów toru O S F-u żołnierze spadali, gdzie często były złamania, nawet wybicia zębów, dlatego nazywa się to dentysta. Kolejna przeszkoda, fasada. Żołnierz indywidualnie musi ją pokonać, wskakując na linę, łapiąc ją oburącz. Wspieranie później jest nogą na pierwsze okno, wybieranie liny. Po wybieraniu liny z drugiego okna wskakuje na równoważnie, pokonuje progi i zbliża się do ostatniego elementu O S F-u, którym jest spadnia. Spadnię musi pokonać w ten sposób, żeby nie dotknąć ciałem metalowej rury, która jakby spadnie podtrzymuje. Kontakt spadni z, z rurą jest dozwolony, ale zawodnika jakiejkolwiek części ciała nie jest dozwolona i wbiega na metę. Najlepsze czasy uzyskiwane w dniu wczorajszym O S F, kapral Adam Marcinkowski, Wojska Lądowe jeden, czas czterdzieści siedem i sześć dziesiątych sekundy. Zespołowo troszeczkę inaczej się pokonuje. Różnica polega na tym, że poręczem e, biegnie się dołem, kręcąc tak zwane ósemki, nie pokonuje się je górą, a na fasadzie może znajdować się jednocześnie trzech zawodników. Przeważnie odbywa się to tak, że jeden zawodnik wspiera siłą się na okno, jeden jest na linie, a trzeci zawodnik, jeżeli jest tak równy zespół, jest już na żerdziach i pokonują równocześnie. Najlepsze czasy około minuty czternaście po pierwszym biegu w dniu dzisiejszym. Wojsko Lądowe jeden.
Pa, pan sam biegał, ja z, z własnego doświadczenia jakby pan mógł powiedzieć, jaka jest w ogóle taktyka przygotowania do biegu indywidualnego i zespołowego.
Tak. E, indywidualnie normal, predyspozycja zawodnika plus wysiłek, trening, zgrupowania i tak dalej, to normalne. W zespole najważniejszym elementem, jaki jest, to jest lina i podawanie liny, nie dobiegając do pochylni, tylko po, z wybrzuszenia jeden zawodnik podaje, czyli zawodnik musi być tak wytrenowany, że ocenia odległość i wbiega za kolejnym zawodnikiem z drużyny w ten sposób, żeby ta lina do niego dotarła. Nie linowy patrzy na zawodnika, tylko zawodnik musi wyczuć, w jakim momencie musi wbiec i skoczyć na linę.
Każde spadnięcie z liny i cofnięcie się powoduje bardzo dużą stratę przez zespół i linę ćwiczy się najdłużej. Po dwie trzy godziny dziennie zawodnicy skaczą tylko na linę. To jest newralgiczny punkt, jaki jest w pokonywaniu tego ośrodka. I później fasada. Fasada, wejście na fasadę, równi zawodnicy muszą być. Oczywiście wybiera się ośmiu zawodników najlepszych, z najlepszymi czasami i oni biegną w biegu zespołowym. Dopuszczone jest, że biegnie dziewiąty zawodnik, który podaje tylko linę i on jest tylko w tym wyćwiczony. I ośmiu zawodników kolejnych pokonuje i ósmego czas liczy się jako czas zespołu. Można pomagać w każdym elemencie, ale nie wolno ukończyć biegu i wrócić na tor. W trakcie pokonywania na torze można, może, mogą sobie zawodnicy pomagać, dlatego jest to bieg zespołowy.
Czasami, jak tu widzieliśmy, nie miał kto podać liny.
E, tak, jeżeli biegnie ośmiu zawodników, musi być tak e, to wszystko zrobione, żeby zawodnik, który podaje linę, oczywiście pierwszy wbiegający, wypuszcza sobie linę do równoważni, wbiega na pochylnię i wskakuje na linę sam. Wtedy jest ośmiu zawodników, to jest dopuszczone. W zespole osiem lub dziewięć osób, ale dziewiąty nie kończy, tylko podaje tylko linę. Jeżeli biegnie ośmiu, to muszą oczywiście wszyscy pokonać linę i ostatni sobie sam linę wypuszcza. Jak ja biegałem i byłem w szkole oficerskiej, trzy lata biegałem O S F, najlepszy zawodnik pracuje na końcu zawsze. Wypuszcza się, bo wiadomo, że jeżeli by pobiegł pierwszy, zespół odstawi i, i czeka na mecie. A on musi poganiać na, y, jako ostatni biegnący zawodników trochę słabszych ze swojej drużyny. Nawet ich dopinguje. Szybciej i tak dalej.
Za swoich czasów, jakie pan miał wyniki?
W szkole oficerskiej we Wrocławiu zrobiliśmy wynik drużynowy na brązowy medal minuta piętnaście zespołem. Przy tym jeden spadł z liny i powtarzał tą linę w czasie minuta piętnaście. Trenerem był kapitan Zdzisław Małkowski, w tym momencie jest pułkownikiem w Poznaniu. Pozdrawiam serdecznie.
A indywidualnie?
A indywidualnie najlepszy nasz zawodnik w dziewięćdziesiątym siódmym roku zdobył pierwsze miejsce, kapitan Sosnowski, który służy w Centrum Szkolenia Łączności Informatyki z czasem pięćdziesiąt jeden sekund. Ruszyli. Dobrze, że nie boją się strzału. Mocno pracują. Tor lewy, miejsce numer trzy, tor prawy, Bogusław Krzyżowiecki. Za późno podana lina, to rusz po czym powierzchni. Lewa strona leży. Niestety, jeżeli lina jest podana, widzę prawa strona, ośmiu zawodników, sam sobie podał linę, ostatni zawodnik. Zawodnicy z wojsk lądowych cztery, na torze prawym.
Wojskowa Akademia Techniczna. Pracujcie, chłopaki. Oblegana fasada po trzech zawodników. Bardzo. Prawa strona Wojskowa Akademia Techniczna skończyła właśnie bieg. Lewa strona, ostatni zawodnik na fasadzie. Dobiega do pochylni i kończy z czasem minuta czterdzieści pięć.